E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Gromady. E, tu nic nie możemy zrobić, właściwie wracamy do tego momentu, w którym
Byliśmy wcześniej, teraz jesteśmy na miejscu i musimy zniszczyć gniazda robali.
musimy zniszczyć wielkiego robala takiego. I tutaj co jest? Tutaj o tak. No i musiałem kawałek gry powtórzyć. Najlepiej było, gdybym nie musiał nic... Najlepiej by było, gdybym nie musiał w ogóle z nimi walczyć, a coś mi się wydaje, że to nie będzie za bardzo możliwe. To dajcie spokój, po większej ilości starć to ja umrę. No oczywiście, że umrę. Coś mi tu nie działa, coś mi tu nie działa, coś, tylko nie wiem co. Ten był nowy, twarde bydle. Dobra, ee... Działko optyczne, ale to przecież... Pistolet laserowy? Pisto... Laserówkę sobie weź, ale... O. Nie wiem. Dobra. Postaram się jak najmniej z nimi walczyć. Kurde, jakiegoś innego przybocznego sobie wziąłem. Tamten to potrafił więcej. O Jezu. Ja powtórzę to wszystko, bo to jest... Już koniec, dobra, fajnie. Ale to jest po... Innego przybocznego sobie wezmę. Wczytam grę, wezmę sobie innego przybocznego, bo ten jest beznadziejny. Więc wracamy. No i teraz jak mam innego przybocznego, to to ma jakieś tam szanse powodzenia, bo koleś jest o wiele bardziej ogarnięty, ma działko optyczne i no, widać, że jest ogarnięty, nie? Tamten to po prostu pożal się Boże, a ten już no teraz w miarę. Dobra. W ogóle inaczej to wygląda, jak się z nim teraz jest. Dobra. No sobie teraz. O. Tak. Tutaj się chyba nie da przed nimi uciec, trudno, trzeba je zamordować.
No. Git. To poszło o wiele, wiele lepiej. Jeszcze tamten. O, tędy. Będę się starał ich je po prostu omijać, bo... Co? Co ja mam? Zestaw konserwacyjny? Gdzie to jest? Nanoroboty naprawcze. Aha. Wszystko jasne. A i można tędy sobie... Zamknięte. No już teraz to po ptokach tak naprawdę. Przeszedłem tym korytarzem. Może tędy gdzieś przejdziemy. Może tu się coś zmieni. W zasadzie nie wiem, gdzie ja idę, ale idę gdzieś w jakimś kierunku na pewno. Co tu się dzieje? Hej, wiem, kim jesteś, pomóż mi. Sama się stąd nie wydostanę. Jest uzbrojona, może się przydać, ale ja bym uważał, z kim się zadaję. Dorin, nie poznajesz mnie? To ja, Suzy, próbowałam ci pomóc dostać się do podkerów. Gdy wrócimy, chyba będziesz musiał się z czegoś wytłumaczyć. Chodź z nami. Nie będę sprawiać kłopotu, gdy tylko uporamy się z ucieczką, znikam. Dobra, zawsze będzie lepiej. O lera, pancerne badziewie. Spróbujemy jakoś inaczej tędy przejść. Hmm, może tutaj? No zawsze jeden więcej do, do pomocy to jest coś, nie? Przejdź dalej. No. Destylat korzenny jaki znalazłem. Dobra, tego to już trzeba zamordować, no nie ma innej opcji. Ale to akurat będzie proste. Raz, dwa i koleś będzie już... Znaczy koleś, to badziewie zniknie. No i znikło. Fajnie. Jeszcze jeden ten. W zasadzie nie wiem, czy warto mi je niszczyć, ale już tam zniszczę, zobaczę. Ta Suzy to nie jest zbyt jakoś ogarnięta w rozwalaniu tych pędraków, ale no trudno. Mhm, i surowicę od razu muszę mu dać. Bo po prostu zatruty, dobra, dalej. Czy coś tu jeszcze było? No tam są jakieś te. Aha, da, nie, dobra, ty idź, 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 idź. Dobra. Ech. O, matka! Nareszcie. Tylko nie wiem, czy przeżyję spotkanie z tą matką. Pewno muszę to gówno zabić, co tutaj się namnożyło. Chyba była też inna opcja, żeby... Znaczy mogłem też w inny spo... On też jest zatruty? No posrało was? Jak ja mam z tą matką walczyć teraz? No, krytyk chociaż. Dobra i tyle.
A, Dorin śmierci, to jest koniec już, tak jak Dorin zniknie, fajnie. Super, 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 super. Tutaj nie ma wskrzeszania, tutaj sztywno trzeba lecieć do, od, od, od zera, no. <laughs> To wcale nie jest... Kurde, ale... To mi nic nie da, bo... Ja i tak jestem w dupie, bo mam mało H P. A tu jest już matka. No na farcie to ja tego nie zrobię, sorry. Niestety, ale nie ma takiej opcji. Muszę pójść po te... Po jakąś apteczkę albo cokolwiek innego. Nie, nie będzie łatwo, prawda? Nigdy nie jest zbyt łatwo. Super. Ech, nie może być zbyt łatwo, bo to by było nie. Po prostu to by nie była ta gra. Wyjdzie to badziewie z tamtego korytarza, czy nie? Patrzcie, ile tego gówna tu łazi. Toć to jest jakaś porażka. No musiałeś! Nie no, teraz, no nie, no nie da się po prostu. Ta gra jest tak wyśrubowana, jeśli chodzi o zasoby, że to jest koniec. Opiera się atakowi, ale ładnie. To weź to zabij teraz. Nie, a z apteczkami to jest po prostu jakaś porażka. Mówię, mówię całkowicie serio. Cornelius po robocie, będę musiał sam to dziadostwo zabić. Matkę. Ciekawe jak ja to zrobię, jak nie mam żadnych apteczek. Na jolo chyba. Ale trafiaj może, co? Po co mi ogon pędraka, jak będę martwy? Jakoś giniesz, fajnie, git, no git, fajnie. Przydałeś się bardzo. Teraz gdybym mógł jakoś cię naprawić. Da radę cię jakoś naprawić? Nie. On jak umrze, to już koniec. A, no to gra jest super, po prostu. Jest sprawiedliwa. Nie dość, że daje malutko apteczek, to jeszcze później jak koleś umiera, to umiera na stałe. To jest po prostu super. Dobra. Matka. Uwaga, zbliża się. Ja mam bardzo dużo szansę w, w starciu z nią, na pewno. Chociaż czekaj, ja mam leczenie w sumie. Po trzynaście H P mi będzie jechać. Super! Dobra, no teraz to nie ma innej opcji, muszę się leczyć.
Koniec. Ja nie mam pojęcia, w jaki sposób jak ja to zrobię. To jest po prostu niewyba- niebywałe. Mnie nie denerwuje to, że gra jest trudna. Ona jest po prostu niesprawiedliwa. O to mi chodzi. I teraz wszystko... Nie, tego wziąłem! Tego cymbała wziąłem! To nie, muszę jeszcze raz grę włączyć. Super po prostu. Dobra, weźcie to zabicie. Te, te kryty to powinny być takie normalne obrażenia, wiecie? Wtedy to by miało jakąś rację bytu, a tak to mm, ciężko. Dobra, komu najwięcej mi tu potrzeba? Chryzes, po... A, ale z drugiej strony jak ten... Nie, bo jak mi Dorin umrze, to będzie już koniec. Jabłko jeszcze doładuj sobie. Chryzes nie. Co jeszcze? Co jeszcze ja tu mogę zrobić? Nic już nie mogę zrobić. Aha. Bateria. No nie, już nic nie mogę tutaj zrobić tak naprawdę. Mogę jedynie tutaj sobie zamienić, żeby zamiast tego to pistolet laserowy miała ta Suzy. No dobra, tłuczemy to, ale podejrzewam, że to będzie ciężkie. Mój gang nie spodziewał się tego tutaj, byliśmy zaskoczeni. Coś czas usunąć tą małą niewygodę. Wrogowie naszych wrogów nie mogą być naszymi wrogami, czy coś takiego. Razem powinno się nam udać. Uwaga, zbliża się. Ostatnio było beznadziejnie, więc teraz może być chyba tylko gorzej. Mm, a jakbyś uleczył na przykład tego? Mhm. To zadziałałem? Jakiś kryt, cokolwiek? Póki będę miał H P, to będę tego drobala tłukł, ale to pewnie za długo to nie, nie, nie nastarczy mi tego. No dziewięćdziesiąt pięć teraz kryt wskoczył i nic. Jeszcze mi unika ten badziew. O, zginął, Boże! Chip bojowy dostałem, ale świetnie. Umieram, napisz w raporcie, że ginę wierny kanclerzowi. Udało się! Zaczekaj chwilę, co teraz? Jesteś z Mustronu, więc powinnam się chyba zmywać. Ej! Świadek zniknął, znaczy umarł. <laughs> Akurat! Tak, nie mam innego wyjścia, do zobaczenia kiedy indziej. No proszę, widzę, że sobie poradziłeś. Niech ścierwo gnije. Kolejka przyjechała, wynośmy się.
No, tak na styk naprawdę to było. Widzę, że mimo wszystko poradziłeś sobie ze zadaniem. Ubolewamy nad tym, co się narobiło i że aż tak nas, was naraziliśmy. To paranoja, wysłałeś nas tam jak na safari, bez wsparcia. Mieliśmy zamach, podkerów na karku i masę robali. I jeszcze to paskudne coś. Spokój, nie przewidzieliśmy tego, ale udało się. Mogłeś przecież w każdej chwili zrezygnować i powiedzieć to kapitanowi Erebowi. Otrzymujesz od nas zasłużony żołd, dwieście argenów. Przygotuj się do następnego zadania i podejdź do mnie, gdy będziesz chciał ruszać. Nie, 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 nie. Następne zadanie to jeszcze długo nie będę go ogarniał. Instrukcja. Sure, apteczki. Eee, ale za trzysta jest robot, kurde, i tego robota bym wolał. A mogę coś sprzedać? Chciałbym. Coś takiego. Hmm, zobaczmy, czy mogę tutaj coś opchnąć. W tym miejscu. Podejrzewam, że nie. Hmm. Hmm, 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 hmm. Ty? Nie. A tamten? U kogoś mogłem coś sprzedawać, ale nie pamiętam u kogo. Nie. Dobra. Ja jeszcze nie jestem gotowy. Póki sobie robota bojowego nie kupię, to jeszcze chyba długo nie będę szedł na jakąś akcję. Niby tą instrukcję mogłem kupić, ale walić. Robot bojowy będzie lepszy. Będzie obrażenia na siebie ściągał. Zawsze lepsza opcja. Um, tylko teraz tak. Tu jest... Mhm. Skaner. Hmm. Płaszcz. Elitarny kombinezon. Hełm. A nie, jednak robota chyba wolę. Ale kurde, kuszące, powiem ci, kuszące. Kupię sobie ten kombinezon lepszy, bo to... Bo to widzę, że może być ciężko inaczej coś, cokolwiek zrobić. Tutaj coś? Jeszcze patrzę, kurde, czy mogę jakoś tak... Nie mogę za bardzo. No nic, tutaj nic. Kurde, jakieś pieniądze, jakieś cokolwiek. To co jest? Restauracja. A, do tego typa mogłem przecież pójść i go ogarnąć. Znaczy ogarnąć mu... Jakie mam co ja mam w plecaku? Działko optyczne. Strzelba gnat. Dobra, to wezmę się. Wezmę się za te szczury. Mhm, mhm, mhm.
Dobra. Nóż i apteczkę, apteczka się przyda, to co mam, wszystkie szczury wyplewić? Bez problemu. O, no i o to, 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 to rozumiem. Dawaj. Patrz teraz. Ba... O. Ba... Co? Co za śmieć? Weź umrzyj, co? Pierdzielony uciekał. Ale już nie żyje. To jest ważne, zwłoki się poruszyły, zawsze spoko. Ten jeszcze. O, cztery szczury to tam nic. Dwa gryzonie. Bam. Ha! Od razu śmierć. I teraz jeszcze ten. No i koniec. Mogę wracać na górę, ale jeszcze sobie popatrzę. Klucz jakiś. Uuu. A do czego ten klucz? Ciekawe. To mnie bardzo interesuje. A wiem, do czego jest ten klucz. W tej restauracji była skrzynia zamknięta. No, dobra. Pieniądze, pieniądze. Będziemy sobie robocika. trzydzieści. Świetnie. Co to, to tam jest? Zaraz, zaraz. Mam jakiś klucz. Zobaczmy, czy pasuje. Szperam w skrzynce. A, właściciel trzymał tu utarg. Trzymał, bo właśnie go sobie przywłaszczam. Ehm. Mhm. Dobra. Okej. I teraz tak, co, gdzie, a, wiem gdzie, dobra, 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 już wszystko jasne. Idziemy sobie po robocika, idziemy sobie robocika kupić, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale kupimy, kupimy w razie czego, czemu nie. W ogóle powinienem zapisać grę. Ale zapisałem, dobra, dobra, zapisałem, to git. To robocik, cześć. Tak, daj. Te rzeczy naprawcze to są do tego. No to taki robot, dobra. Te rzeczy napra-, nano te. Yy, dzień dobry, doktorze Handra, jestem gotów do pierwszej lekcji. A? He, przepraszam, menisk to już przerabialiśmy, wczytaj sobie porządnie. Rzeczywiście, już się zloadowałem. Czy to temu panu zawdzięczam stałe źródło zasilania? O Jezusie, to mówi o mnie? Zamontowałem uniwersalny moduł tożsamości. Jestem pewien, że będzie się doskonale spisywał. Czy to naprawdę myśli? M, moja świadomość nie życzy sobie, aby mówić na mnie to. Podobno mam cię wspomóc, by ktoś zbyt łatwo nie skopał ci tyłka, więc trochę szacunku, Dorinie. Myślę, że możemy sobie mówić na ty. Hehe. Świadomość na ty? Nie ma mowy. Ty będziesz zwracał się do mnie, panie Dorinie, a ja do ciebie N R cztery. Albo dobra. Dorin Zakrzera, bardzo mi miło. Pokręcony jesteś, wiesz? Ech, menisk do usług. Nikt naprawdę nie potrafi powiedzieć, czym jest i jak funkcjonuje świadomość. Nie możemy więc twierdzić, że jego jest gorsza niż nasza. Masz jeszcze jakieś pytania?
Czy Menisk potrafi walczyć? O tak! Jestem w pełni sprawny bojowo. Posiadam dwa zintegrowane działka laserowe oraz stale zamontowany stalowy pancerz. Myślę, że przez najbliższy czas będę ci ratował dupsko na polu walki. Dobra, czy ma, jak mam się nim zajmować? Menisk posiada obecnie moc na kilka tygodni ciągłej pracy. Niestety trzeba zasilać raz na jakiś czas jego baterię. Naprawiać można go za pomocą pakietów konserwacyjnych z nanorobotami. Wszystko to dostaniesz w sklepie w centrum. Dobra, co szczególnego on umie? Posiadam wbudowany skaner bojowy. Doskonale radzę sobie z obsługą i hakowaniem systemów komputerowych. Czasami potrafię coś naprawić. Hehe, ma to po mnie. Aha, już nic nie chcę wiedzieć. Dobra, pora na mnie. Ja i Menisk ruszamy w swoją stronę. Dzięki wielkie. <clears throat> Menisk przyłącza się do drużyny, tracisz trzysta argenów. Warto było. Dobra. Także mamy dwóch teraz w drużynie, ja i Menisk. No pierwszy poziom ma, ale zawsze to jest jakiś ten... A, a to, co to jest? Aha. Tu mogę mu jakoś? Nie, nie mogę mu broni żadnej zamontować. Specjalne zdolności. Ten chip bojowy sobie zobaczymy, o co tam chodzi. I co? I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tak mi się wydaje. No kupiliśmy sobie robota, więc jakiś tam progres jest. Jeszcze tylko chciałbym się dozbroić. Pójdę do tej zbiorozbrojowni, się dozbroję. Um, no i chociaż nie wiem, czy jest sens, bo może, może oni dadzą mi jakiś skafander. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Wiem na pewno, że pójdę sobie zapisać grę na sam koniec odcinka i widzimy się w następnym odcinku. Ten quest teraz, co był, to jest po prostu jakiś kosmos. Ja nie wiem, co będzie dalej, a jeśli już na tym etapie jest tak, to może być później źle. Dobra, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.